Dzień dobry, witajcie. Moi drodzy, nareszcie wróciły moje moce witalne i znów mogę działać. Ja chyba nie potrafię nic nie robić i siedzieć bezczynnie, patrząc jak czas przecieka przez palce. Tym bardziej, że trafiło się kilka naprawdę fajnych dni. Grzechem by było stracić ładne, słoneczne popołudnia, gdy w głowie kłębi się tyle pomysłów na mniejsze i większe zmiany w ogrodzie. Aby nie przedłużać, lecimy z tematem. Na początek wzięłam się za przesadzanie irysów. Miałam wykopane całe kępy bez rozdzielania ich na poszczególne części, więc mam nadzieję, że jakoś zniosą ten zabieg. Chociaż właściwie trochę jest późno na przesadzanie właśnie irysów. No ale cóż, przesadziłam je wzdłuż rabaty przy budynku gospodarczym, gdzie wcześniej rosły jarzmianki. Przyznam się szczerze, że nie mam pojęcia, jak będzie z kwitnieniem tychże irysów i czy wiosną wypuszczą jakiekolwiek pędy kwiatowe. No ale ryzyk fizyk, co będzie, to będzie. Trzy duże skrzynki irysów oddałam w dobre ręce, a sobie zostawiłam tylko taką symboliczną ilość. Irysy to takie chwilówki. Kwiaty, które ledwo zakwitną, zaraz sflaczają, więc nie ma z nich jakiegoś długiego czasu radości. No jednak żal mi było pozbyć się wszystkiego, więc trochę zostawiłam sobie, a resztę oddałam. Irysy szybko przekwitają, a później mamy już tylko szablaste liście do końca sezonu, więc moje sadzonki poszły pod rozplenice, które swoimi źdźbłami zakryją liście irysów na większość sezonu. Na tej samej rabacie, tylko od strony trawnika, wylądował przywrotnik ostroklapowy. Wypełnił miejsca po kuklikach, a one z kolei poszły bliżej domu. Kiedy ten temat miałam zakończony, wzięło mnie na totalne remonty przy kratkach ozdobnych. Niby miejsce jest fajne, słoneczne, wygrzane, ale beznadziejnie zagospodarowane. Przy kratkach wzdłuż tej dłuższej części miałam w sezonie groszki pnące. Po środku były dwa rzędy malin, które zawsze rosną ponad miarę. W tym roku położyły się jedne na drugich tak, że nawet nie szło oberwać owoców, więc z tych dwóch rzędów zrobiłam jeden wzdłuż kratek, do których będzie można te maliny właśnie podwiązać.
Wykopanie ich to był spory wysiłek fizyczny, bo skubane wcale nie chciały się poddać tej operacji. No powiem szczerze, łatwo nie było, ale w końcu mi uległy. Część przesadziłam, a całą resztę nadwyżek dostała szwagierka. Przy tych wykopkach malin nawiedziła mnie myśl, że skoro uzyskałam tyle wolnego miejsca, to może by przy okazji całkiem przeorganizować ten plac i jakimś cudem wygospodarować ciut miejsca na skromny warzywnik. Już dawno nosiłam się z zamiarem aranżacji tego miejsca, ale nie bardzo było gdzie i wcale nie chodzi mi o to, aby rzucić się od razu na uprawę wszelkich możliwych warzyw, ale żeby było miejsce na sezonową zieleninę. Jakąś pietruszkę, seler, cebulkę, rzodkiewki, jakąś tam fasolkę, może rządek ogórków gruntowych. Nic więcej, bo i po co, skoro w okolicy wszystko można kupić po sąsiedzku i to całkiem dobrej jakości. Myślałam, myślałam i wymyśliłam, ale było z tym tyle roboty, że szkoda mówić. Dla Was nagrałam tylko urywki tej pracy i to jeszcze w przyspieszonym tempie, ale w rzeczywistości spędziłam na tym placu boju mnóstwo godzin. Najpierw zerwałam agromatę. Choć nie jestem zwolenniczką stosowania takiego koszmaru na rabatach, to na ścieżkach sprawdza się super, więc jako zapora przeciwchwastowa na ścieżkach u mnie pozostanie. To jest też fajny patent na oddzielenie rzędów malin, truskawek, cukinii czy ogórków. Przez tę grubszą wersję maty nie przerastają ani chwasty, ani nawet pędy malin, więc można je utrzymać w ryzach. Chociaż na sezon można sobie oddzielić rzędy warzyw, a po sezonie po prostu zdjąć i dać tam w tym miejscu ziemi odpocząć. Jak już wpadłam ze szpadlem na tę część ogrodu, no to oczywiście nie obeszło się bez kolejnych zmian. Przesadziłam truskawki i teraz zamiast litery L tworzą jeden długi rząd. Żeby robić przetwory, trzeba by tego mieć o wiele, wiele więcej, a tyle co skubnąć dla smaku w sezonie, no to nam w zupełności wystarczy. Wydzieliłam dla nich grządkę podwyższoną z desek, które już tutaj były. No i wyszło całkiem dobrze, choć pracy to mi przy tym nie brakowało.
Przesadziłam co było trzeba, resztę posprzątałam i wzięłam się za ścieżkę numer 2. Wyrównałam nieco teren i położyłam dość szeroki pas starej agromaty. Po tym zabiegu nagle pojawił się całkiem spory, pusty placyk, który będzie miejscem na moje wiosenne wysiewy nowalijek. Po tych remontach udało się na tej samej przestrzeni uzyskać placyk o wymiarach 2,70 na 8,50, więc całkiem sporo. A do tego powstała jeszcze wygodna, szeroka ścieżka na manewry z taczką. Zastanawiałam się, czym to miejsce ogrodzić, aby uzyskać grządkę chociaż na kilka centymetrów wysokości, aby było ciut wyżej niż poziom gruntu, ale żeby nie robić bardzo wysokich grządek podwyższonych. Pomijając efekt, jaki one tworzą, dochodzi jeszcze kwestia, czym to później wypełnić. Nie sztuka zbudować wysokie zagony, ale sztuką jest właśnie tak je wypełnić, aby rośliny rosły w miarę na powierzchni, a nie w obudowanych pudłach. Znam pojemność i zapasy w kompostowniku, więc nie było sensu szaleć z wysokością grządki. Postanowiłam, że chcę ją mieć na wysokości około 15 cm od gruntu. No taki był plan, ale finalnie zobaczycie, co z tego wyszło. Zanim zapadła decyzja, czym to miejsce ogrodzić, no to skorzystałam z pogody i zaczęłam wozić na to miejsce zawartość kompostownika. No i tu zaczęła się mega hardkorowa praca, która wycisnęła ze mnie siódme poty. Mój kompost na pewno idealny nie jest, ale na pewno ma milion wartości odżywczych dla roślin, bo jest bardzo urozmaicony składowo. Jak widzicie, nie przesiewam tego materiału, bo bym się chyba tutaj zamordowała. Wszystko ładuję na taczkę i przewożę tam, gdzie mam ochotę wykorzystać tak zwane cenne złoto ogrodnika. Tym razem ileś naście taczek trafiło właśnie na warzywnik, a resztę, o ile cokolwiek zostanie, no to wykorzystam na jakiejś rabacie ozdobnej.
Nawiozłam niesamowitą ilość kompostu i to, co tutaj widzicie, będzie podłożem pod moje wiosenne nowalijki. Przy okazji podsypałam tym cudem przesadzone wcześniej truskawki, aby zapewnić im lepszy start w kolejny sezon. Po całej tej hardkorowej pracy do domu wygonił mnie niestety deszcz. Obmyślając ramkę mojej warzywnej grządki, wpadłam z mężem na pomysł, aby kupić płyty betonowe, tak zwaną podmurówkę pod ogrodzenia. Okazało się, że są takie w okolicy i że mogą mi je dostarczyć w ciągu kilku dni. No i to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Jak plany idą w miarę sprawnie, to aż chce się działać dalej. Zupełnie przez przypadek trafiły mi się fantastyczne płyty z wyprzedaży, więc nie dość, że miały super cenę, to jeszcze fenomenalny wzór imitujący deskę. No dla mnie po prostu rewelacja. Prace montażowe ruszyły i z każdą chwilą nasze dzieło zaczynało lepiej wyglądać. Co prawda to myślałam, że pójdzie to wszystko <laughs> szybciej, że wpadniemy tu raz trzask z profilami pod pachą, ciach, ciach, wbijemy jedno za drugim i już, zagon będzie skończony. Ale nic bardziej mylnego. Według mojego męża, który po latach pracy ma już zakodowaną dokładność we wszystkim aż do bólu, nie mogło zabraknąć poziomic, kątownika, kołeczków, sznureczków i tym podobnych rzeczy. I tylko patrzyłam, kiedy przytarga tutaj jakiś laser, aby wszystko było na tip-top. Ja mu mówię, daj spokój, zrób na oko, bo nikt z tego strzelać nie będzie. A pietruszka i seler wcale się nie obrażą, jak grządka nie będzie miała kąta prostego. Ale gdzie tam? Możesz tłumaczyć, a i tak nic to nie da. Siedzi, mierzy, cyrkluje, a mnie skręca ciekawość, jak to w końcu wyjdzie. No ale wyszło. Całkiem zacnie to wyszło i wygląda nawet lepiej niż myślałam. Można by takie obrzeże zrobić z desek, ale doświadczenia pokazały, że one niestety szybko gniją i nawet zaimpregnowane w końcu poddają się czynnikom atmosferycznym, zwłaszcza że przecież mają ciągły kontakt z podłożem. Deski, którymi ogrodziłam rząd truskawek, też już gniją od ziemi, ale trudno. Budżet był nieco ograniczony, więc póki co taka wersja musi zostać.
Przyznam szczerze, że przy tym ekstra zagonie, który zbudowałam razem z mężem, no to ramka z desek wokół truskawek wygląda mega biednie, ale trudno. Na ten moment więcej nie dam rady zainwestować w ten warzywnik. Będzie jak będzie. Moja współpraca z mężem zawsze układa się rewelacyjnie. Ja mam 150 pomysłów na minutę, a on anielską cierpliwość do mnie i chociaż najtrudniej mamy zacząć, to później już jakoś idzie. Uzbroiłam się w cierpliwość na wszelkie mężowskie pomiary, bo chociaż jestem w gorącej wodzie kąpana, to wiem, że on jak już za coś się weźmie, to będzie to miało ręce i nogi i na pewno wyjdzie super. Po kilku godzinach przymiarek, składania i łączenia w końcu powstało nasze dzieło. Tylko pojawił się mały problem. Z racji nierówności terenu moja grządka, a właściwie to już niezły zagon, wyszedł całkiem głębokim basenem. Z moich planów, które zakładały maksymalną wysokość 15 cm, wyszło 25 w najwyższym punkcie owej grządki, więc tyle co wysokość całej betonowej płyty. To oczywiście wiązało się z nawiezieniem kolejnych taczek materiału z kompostownika. Tym razem na spód ładowałam już wszystko jak leciało, to znaczy frakcje i świeże, i starsze, byleby tylko jak najszybciej wypełnić całą powierzchnię grządki. Wpakowałam tego tyle, że szkoda mówić. Po 20 taczce to już przestałam liczyć, bo straciłam rachubę. No ale w końcu się udało i wypełniłam calutki warzywnik. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie zrobiłam sobie dwóch, trzech, a może i nawet czterech mniejszych takich właśnie grządek podwyższonych. Otóż po pierwsze, wiązałoby się to z zakupem dodatkowych płyt oraz profili, więc koszty rosłyby dużo bardziej. Po drugie, zależało mi tylko na tym, aby ziemia nie osypywała się gdzieś tam na boki, nie uciekała, no i żeby to miejsce utrzymać w ryzach. Po trzecie, może źle myślę, ale wydaje mi się, że w jednym dużym warzywniku dużo łatwiej będzie można utrzymać stałą wilgoć podłoża niż w takich kilku mniejszych, które na zdrowy rozum po prostu szybciej odparowują wodę. Jeśli źle myślę, no to <laughs> możecie mnie uświadomić w komentarzach.
Na pewno minusem takiego dużego zagonu jest to, że nie sięgnie się ręką od brzegu do brzegu i trzeba będzie po nim po prostu chodzić i trochę ubijać. No ale coś za coś. Zobaczę, jak to będzie wyglądało w praktyce, no i dam Wam oczywiście znać. Tymczasem po hardkorowym wypełnianiu warzywnika rozgrabiłam kompost, wyrównałam powierzchnię i zaczęło to wreszcie ładnie wyglądać. Szczęśliwie się złożyło, że za płotem sąsiad kosił trawę, więc oczywiście zgarnęłam kilka taczek i wysypałam na wierzch, aby w dalszym ciągu zachodziły na tym miejscu procesy twórcze, przemiana materii i taka wersja pozostanie do wiosny. Jak Wam się podoba taka metamorfoza? Ja jestem przeszczęśliwa, bo jeszcze całkiem nie tak dawno temu biadoliłam, że nie mam ani pomysłu, ani siły na aranżację małego warzywnika. A tymczasem już powstało takie coś. No jednak nie oszukujmy się, łatwo nie było. Bardzo się tutaj napracowaliśmy. Przerzuciłam mnóstwo ziemi, ale finalnie znów z pomocą męża wyszło ok. Na takim placu mogę z nową energią działać, tym razem w temacie roślin jadalnych. Coś tam wysieję, coś posadzę, coś na pewno urośnie. A jak będziecie ze mną, to razem poobserwujemy, co z tego wyjdzie. Dalsze zmiany w tym miejscu planuję dopiero na wiosnę, ale co z tego mi wyjdzie, no to czas pokaże. Dziękuję za uwagę. Będzie mi bardzo miło, jeśli łapką w górę docenicie dzisiejszy filmik. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Cześć.